Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, 27 sierpnia, wtorek. Zapraszam na dzisiejszy CryptoFlash. Cena bitcoina z samego rana jest w okolicy 10 170 dolarów, czyli nieco niżej niż w dniu wczorajszym. Bitcoin jakby na chwilę próbował wprowadzić trochę nerwowości na rynek, dlatego że spodziewaliśmy się reakcji tutaj i wyciągania tej ceny. Ta cena jest raz wyciągana, później znowu zniżana do okolic 10 tysięcy. Strefa między 9300 a 10 tysięcy jest wąska, natomiast ta strefa jest bardzo, bardzo mocna, o czym niejednokrotnie w ostatnich tygodniach przekonaliśmy się. Bitcoin był skutecznie wyciągany z tej ceny poniżej właśnie 10 tysięcy dolarów, nie niżej niż 9300, oczywiście na kontrakcie terminowym. Czy cena zostanie utrzymana? Jak wygląda techniczna pozycja Bitcoina? O tym na samym końcu dzisiejszego wydania, a już teraz zapraszam Was na wiadomości z właśnie świata krypto. Jest kilka bardzo ciekawych. Tutaj jeszcze sprawdzimy sobie cenę do polskiej złotówki 39 990 951. Bitcoin traci 1,34. No jak można tutaj zobaczyć po kwotowaniach pozostałych kryptowalut, widzimy, że Bitcoin traci tutaj akurat najmniej. Natomiast te spadki nie są wielkie, również na pozostałych przyzwyczajeni jesteśmy do takich fluktuacji. One mieszczą się, że tak powiem, w granicy takiej akceptowalnej. Natomiast myślę, że tutaj te spadki to taki chwilowy efekt takiego chwilowego zamrożenia tego rynku. Nie myślę, żebyśmy tutaj mieli ten rynek na czerwono w ogóle w tym tygodniu. Ale tak jak powiedziałem, wykresami zajmiemy się na samym końcu. Nowa platforma pożyczkowa Binance wystartuje już w tym miesiącu. Dokładnie w dniu jutrzejszym, czyli 28 sierpnia Binance wprowadza bardzo ciekawy projekt, który nazywa się Binance Lending. I o co chodzi? Jedna z największych giełd kryptowalutowych zamierza wypuścić swój produkt pożyczkowy i który będzie właśnie między innymi na tym polegał, że będzie można pożyczać swoje kryptowaluty poprzez tą platformę na całkiem, jak się tutaj okazuje, wysoki procent w skali roku. No i właśnie posiadacze kryptowalut jak Binance Coin, Ethereum Classic, Tether będą właśnie mogli udzielić tych pożyczek na dedykowanej platformie. Zarabia się oczywiście na odsetkach niemało, jak powiedziałem, dlaczego, że na przykład za walutę Za Binance Coina będzie można otrzymać nawet 15%, za Ethereum Classic 10%, no i za Tethera 7%. Oczywiście to są procenty w skali roku. Rejestracja będzie dokonywana tylko i wyłącznie przez 2 dni, 28 i 29 sierpnia i okres próby to jest okres dwutygodniowy, po czym po tym okresie zaraz będą wypłacone odsetki. Oczywiście proporcjonalne, bo tak jak powiedziałem, że to będzie w skali roku, natomiast one zostaną rozliczone do skala roku oczywiście brana pod uwagę, natomiast 2 tygodnie okresu próbnego i za te 2 tygodnie osoby, które pożyczą te pieniądze, będą mogły otrzymać tutaj odsetki. Jest to taki pilotażowy projekt. Ciekaw jestem tutaj, jak ten projekt się do końca rozwinie, natomiast już jutro, czyli 28, będziemy chcieli przeprowadzić również na łamach Tokeneo News taką relację i opiszemy, jak wygląda ta platforma i jak dokładnie wygląda sposób pożyczania tych pieniędzy. Natomiast projekt wydaje się bardzo ciekawy. Czy za pożyczki kryptowalutowe, jeżeli w ogóle mówimy o pożyczkach kryptowalutowych, to teraz można pożyczać do sieci, na przykład możemy leasingować sieci Wavesa, to takie pożyczki już znamy. Natomiast czy jeżeli dopuścimy drugą stronę, czyli osoby prywatne, które chciałyby ewentualnie pożyczać te kryptowaluty, to ciekaw jestem, w jaki sposób na przykład można takie transakcje zabezpieczyć. Myślę, że trzeba byłoby wprowadzić takie normalne procedury jak w banku, które dobrze sprawdzają, czy jesteśmy w stanie rzeczywiście i czy jesteśmy wiarygodni dla banku i czy jesteśmy w stanie później to spłacić. Bardzo ciekawy projekt. Już jutro będzie kolejny artykuł odnośnie właśnie samego startu tej platformy. Binance widać bardzo mocno się rozwija, no i szuka oczywiście tutaj sposobu zarobkowania na wszelkie sposoby. Szef Twittera wierzy w potęgę Bitcoina. To już jest nie pierwsza i na pewno nie ostatnia wypowiedź pana Jacka Dorseya, który wiemy, że jest bardzo wielkim zwolennikiem kryptowalut i ostatnio udzielił właśnie The Times bardzo fajnego wywiadu, w którym został zapytany, co on myśli na temat Bitcoina i jak Bitcoin może odegrać rolę, czy jaką rolę może odegrać w światowej gospodarce. No i tutaj szef Twittera bez zastanowienia odpowiada, że będzie Bitcoin globalną walutą wreszcie i będzie on funkcjonował zarówno w internecie, jak i poza internetem. Ma oczywiście potencjał bardzo duży, żeby prześcignąć dolara w następnych 10 latach. No i on tutaj mówi właśnie o trudnościach, które Bitcoin, czy w ogóle rynek kryptowalutowy napotyka, bo wiemy, że i politycy, i Tutaj niektóre organizacje są przeciwne w ogóle kryptowalutom. Wiemy, zresztą Phil Konieczny ostatnio nagrał bardzo ciekawy materiał, że można zakazać bitcoina, ale nie można bitcoina zatrzymać, więc bitcoina nie da się po prostu zatrzymać i największy problem, jaki mogą mieć kryptowaluty, to oczywiście wywołane sprzeciwem czy polityków, bądź też problem w przekonaniu ich o słuszności wykorzystywania ich właśnie w gospodarce. I Bitcoin ma być też takim lekarstwem na ciężkie czasy. Oczywiście wojna handlowa Stanów Zjednoczonych z Chinami jest cały czas tutaj jakby na pierwszych stronach, w każdym kontekście wymieniana, czy to w tradycyjnych finansach, czy to też na rynku kryptowalutowym. Mówi się, że Bitcoin zyska, jeżeli ta wojna jeszcze będzie bardziej zaostrzana. Natomiast również mamy tutaj do czynienia z sankcjami, które są nakładane na Iran, na Wielka Brytania szykuje się do wyjścia z Unii, więc mamy tutaj do czynienia z takimi niepewnymi troszeczkę czasami. Każdy się zastanawia, w jaką walutę w tym momencie zainwestować. I szef Twittera mówi, jest taka waluta, to jest Bitcoin, w Bitcoina powinniśmy właśnie inwestować. On ma szansę stać się światową kryptowalutą, w ogóle walutą. No i stawia Bitcoina obok tutaj złota i mówi, przy najbliższym kryzysie Bitcoin i altcoiny mają właśnie tutaj szansę zwrócić uwagę inwestorów i mam nadzieję również osobiście, że tak też się stanie. W tym momencie uważam, że potrzebny nam jest jakiś impuls do tego, żeby odbić się od tej ceny 10 tysięcy. Mogą to być dwa impulsy, ale za chwileczkę powiem przy analizie wykresu. No i jeszcze jeden ciekawy artykuł. 25-latek prowadził giełdę bez wymaganej licencji. Trochę śmieszna rzecz, dlatego że okazuje się, że można rzeczywiście prowadzić giełdę kryptowalutową. Ten człowiek prowadził tą giełdę od maja 2015 do października 2017 i tutaj łączna wartość nie jest taka duża, jak się okazuje, no bo wiadomo, że na giełdzie przerzuca się dużo pieniędzy, natomiast tutaj łączna wartość tego handlu całego to 25 milionów dolarów, ale nie chodzi o tą wartość, a chodzi o fakt, że głównie z oferty mieszkańca właśnie Los Angeles korzystali handlarze narkotyków i korzystali właśnie między innymi z bitomatów i za pośrednictwem jego platformy i również ten człowiek oferował bitcoiny w darknecie, połączył, że tak powiem, całą tą strukturę w jedną całość, więc dochodziło tutaj do prania pieniędzy pochodzących z nielegalnego źródła. No i został ten człowiek aresztowany i okazuje się, słuchajcie, że w Stanach Zjednoczonych, zresztą to już nie od dawna znaczy od dawna to już wiadomo, że tam kary są naprawdę czasami nieproporcjonalne do skali przestępstwa i grozi temu człowiekowi kara dożywotniego więzienia. Myślę, że w Europie wysokość takiej kary to byłaby może maksymalnie do 5 lat. Nie myślę, żeby większa, natomiast w Stanach Zjednoczonych grozi za to dożywocie, jak się okazuje. Oczywiście różne stany mają różne przepisy, ale idąc dalej, mówiąc tutaj o przestępstwach kryptowalutowych, również w Colorado zatrzymano ostatnio 32-letniego Australijczyka, który miał prowadzić właśnie bardzo podobny proceder prania pieniędzy z użyciem bitcoinów. Świadomy, bo wymieniał gotówkę na kryptowaluty, doskonale wiedząc właśnie, że pochodzą one z handlu narkotykowego. I tutaj kara, uwaga, rok pozbawienia wolności póki co. Więc ciekawa rzecz jest taka, bo takich różnych rewelacji jest na pewno dużo więcej na świecie, natomiast mało kto w ogóle sprawdza licencję firmom. Firmy też często przyjmujemy, że jeżeli pojawia się giełda, no to ona licencję, że tak powiem, ma, a nie myślę, żeby tutaj społeczność jakby domagała się wglądu do takiej licencji. Oczywiście społeczność Tokeneo ma jak najbardziej do tego prawo. Kilkukrotnie zresztą na łamach tutaj serwisu informowaliśmy o licencji, również wstawialiśmy tutaj kopię, ale kopia to nie wszystko. Warto od czasu do czasu zainteresować się i Tokeneo organizuje spotkanie. Następne będzie we wrześniu, przed startem giełdy, takie otwarte, gdzie będzie można przyjść i rzeczywiście zobaczyć prawdziwą, legalną licencję na działalność giełdową i działalność kantorową. I jeszcze zanim zakończę, obiecałem, że wejdziemy na szybciutko na wykres, żeby zobaczyć, jaka jest cena Bitcoina. 10 170, w tym momencie 10 175 już się świeci i jak widzimy, Bitcoin cały czas stoi przed tą strefą, od czasu do czasu ją tutaj dotyka, natomiast te ostatnie dni, raz, dwa, trzy, cztery, pięć sesji to bardzo mały zakres. Próba wyciągnięcia powyżej 11 tysięcy nieudana, ale również nieudana próba pchnięcia tego wykresu w dół. Bardziej jesteśmy nastawieni prowzrostowo i jeszcze tylko dodam o dwóch impulsach, które mogą być na rynku kryptowalutowym bardzo potrzebne. Pierwszy impuls to jest być może nawet zaostrzenie troszeczkę tej wojny handlowej Chiny, na linii Chiny-Stany. I drugi impuls to właśnie platforma Bakkt, która już w przyszłym miesiącu ujrzy światło dzienne. No i tutaj to jest, wiemy, furtka do wejścia dużego korporacyjnego kapitału, a ten kapitał głównie będzie nastawiony właśnie na zakup bitcoina, więc tutaj może dojść do bardzo ciekawych ruchów. Myślę, że finalnie bitcoin będzie kwotowany właśnie w stronę północną i nie dojdzie do trwałego wybicia. Jedyna rzecz, która może być przed wzrostami jeszcze i która jest dosyć często stosowana przez tak zwane smart money, to jest zrobienie tak zwanego washoutu, czyli celowe spuszczenie ceny poniżej bardzo ważnego miejsca na wykresie i bardzo szybkie wyciągnięcie ceny, czyli wystraszenie części rynku i to jest próba, nie tylko próba podażowa, ale to jest również próba przejęcia części walorów po niskich cenach. Zobaczymy, myślę, że już na dniach, na przełomie właśnie sierpnia i w początkowych tutaj dniach września powinniśmy zobaczyć reakcję, więc ten uśpiony rynek powinien w tym momencie powolutku, powolutku się budzić. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia już jutro na kolejnym CryptoFlash. Trzymajcie się, cześć.